dwieście piętnaście układów. A taki egzoszkielet sobie zbadam tym razem. Dobra, wysrałem się ze stali niestety. Oj, za dużo. Zniszczyłem za dużo. Troszkę więcej tutaj poślę, żeby to się robiło, bo jest lipa z tą stalą. Potrzebuję jej teraz już dużo na reaktor. A nie mam. Ale prawda jest taka, że ja mogę je wyłączyć po prostu. Bo ja mam tyle już tych naboi, że nie wiem po co mi więcej. Niech mi nie zżerają tego, tej stali. No, napalm to jeszcze mogę jakiś porobić. Silników też mi za bardzo już nie potrzeba. <laughs> Strasznie dużo tych silników. Gdzie one tam wędrują? Tędy, nie? Do pakietów. Nie no, w sumie... W sumie potrzeba silników. Niech się robią. No to jest strasznie niedojebane. Kurwa jego mać. No, teraz jest zajebiście. I układziki się fajnie porobiły. No i tu jest teraz taki problem, że z nafty nic się nie robi. I to stoi. Więc muszę tutaj zrobić kolejną skrzynkę. Powiększyć po prostu to, żeby się robiło dalej, bo szkoda. Bo stanęło wszystko, również to. O, teraz już lecimy dalej. Dobra, sam sobie zrobię swoją fabrykę stali, żeby jakoś to postawić jeszcze szybko w miarę. Taką malutką. Troszkę paliwa. A little portion of fuel. Mały piecyk.
Skrzyneczka. Zasilanie. I jeszcze trochę zasilania. I jest. Niech się robi. Ja za ten czas wezmę jeszcze betonu, ile mi tam brakuje. Tak, więc czekamy tylko na dwieście stalowych płytek i będzie reaktor. A, zapomniałem, że oddaję do obiegu cały czas tą stal. Tymczasem, tymczasem kolejny problem. W zasadzie rozwiązany. A ile pakietów zielonych udało mi się przywrócić, jednak ich świetność. Widzę też, że już trzeba będzie powoli fabrykę silników elektrycznych zacząć ogarniać i z tym będzie też troszkę zachodu i tych zaawansowanych układów procesorowych i to też jest wszystko z ropy, więc będę to musiał zacząć ogarniać i zrobię to zaraz po uranie. Ale teraz, póki jeszcze nawet nie stać mnie na reaktor, idę zlikwidować skurwysynów, co się tutaj zadomowili. Zupełnie znikąd, nie wiem, co sobie wyobrażają. Napalmu nie będę naprawdę szczędził, bo mam go w cholerę. Po prostu wypierdalać. Czołg to jest przekurwa, no. Czołgu się nie oszczędza. Po prostu się nim wjeżdża tak bez zmartwienia raczej. Nie wiem, czy potem się jakieś inne bazy zdarzają coś. Widziałem w menu, że jakieś pająki chodzą wielkie. Ja nigdy na przykład nie doszedłem do takich przeciwników, więc może, może jeszcze doznam niejednego zaskoczenia w tej całej przygodzie. Dobra, odłożę go na miejsce. Cholera, no. Jakie zło. I znowu się paliwo kończy. Cóż, zobaczmy, ile się dla nas wyprodukowało stali. Chyba już wystarczy, nie? Reaktor jądrowy, szanowni państwo, właśnie wytwarzam.
I jeszcze będzie stal potrzebna na ciepłowody. Także trzeba będzie tutaj bardzo dużo pozmieniać. Bardzo dużo. Jeździ ropa jeszcze. Szanowni Państwo, witam. Plan jest taki, żeby zrobić coś mądrego w Factorio. Zapraszam. Zaczynamy od powiększenia wydajności stali, a raczej produkcji stali. Przygotowałem sobie mniej więcej to, co będzie mi potrzebne do tego zabiegu. Jest, wszystko jest przebudowane w tym momencie. Są, jest dowożone żelazo i po prostu będzie sobie czekało, a na razie stoi. Dobra, lecę z tym. Połowa całego żelaza będzie przeznaczona na produkcję stali, a tutaj po prostu sztabki. Tak, tutaj sobie porozstawiałem montaże, znaczy automaty montażowe, które sugerują mi, gdzie będzie najoptymalniej ustawić przyszłe fabryki najbliższe, które będą dążyć do fioletowego pakietu naukowego. No ale dobra, wracam tutaj. Teraz tak, to będzie szło tędy, a ci będą dodawali na tamtą. Dobra. Teraz tu. Teraz sio. Mała, <clears throat> mała poprawka, żeby to sens miało. O ty kurwa. No i tak jak to wygląda, jakbym to podłożył do starego ironu i miałoby funkcjonować. Nie będę miał tylko miedzi jeszcze, ale to zaraz ją ogarnę. Dobra, podłączam to. Widzicie, co tu zaraz ruszy? I to się będzie zaczynać już, proszę Państwa.
No trzynaście piecy jeszcze muszę mieć, mieć ogarnąć. Trochę się doszlifowało jeszcze i już zapierdzielę elegancko wszystko. Kończy się, kończy się ropa oficjalnie, po prostu się kończy. Dobrze, szanowni państwo, wróciłem do Factorio po dłuższej przerwie. I staram się ogarnąć to wszystko, co ja tutaj miałem zrobić i dochodzę do wniosku, że albo zacznę to robić, albo po prostu ocipieję, gdyż... <laughs> No, staram się jakoś popatrzeć, zaplanować wszystko, jak to poprowadzić, te taśmy, te rury, bo z tego co pamiętam tutaj właśnie niebieskie pakiety, czyli układy procesorowe, Jezu, nie pakiety, tylko niebieskie układy miałem produkować i fioletowe pakiety naukowe, gdzieś tam za chwilę będą odkryte. Także po prostu postaram się coś zrobić. Najpierw trzeba będzie ogarnąć tutaj tą rektyfikację na zaawansowaną, żeby smar zrobić. Także na pewno to będzie w wielkim chaosie wszystko zrobione, ale zacznę od tego. Znalazłem tu też parę takich dziwnych rzeczy, co nie rozumiem w ogóle po co zrobiłem wcześniej. Pełno burdelu tu jest cały czas. Okej, czyli to idzie do siarki. Właśnie, ten gazol, nie wiem po jaką cholerę ma tam iść, tak naprawdę. Aha, on idzie tu na dół. Nie, z dołu idzie. Po co? Chyba tylko po to, żeby szedł po prostu tam. Bo jest tam jakkolwiek potrzebny, no ale tutaj do siarki też jest potrzebny. Boże. Tu jest po prostu tragedia, powiem wam. Naprawdę. Usunę, bo przeszkadza.
Pierwsze. Teraz tutaj będę musiał wpierdolić wodę jakoś. Mhm, czyli tam ma swój plastik, czy gazol, a ten ma tutaj swój. Cholera, to naprawdę nie będzie łatwe. Z którejkolwiek strony można to połączyć, nawet tutaj wystarczy chyba przecież, nie? No. I mam z głowy. Więc tutaj sobie gazol wędruje do siarki. I więcej go nie potrzeba. Tu muszę wodę jakoś poprowadzić. Skąd ona idzie? Tam idzie. Mm. Ups. <laughs> O fuck. To są miskliki właśnie. Raz spację nacisnąłem i... No tutaj można ochujeć teraz już z tym. Będzie tu. A tu jakoś ta woda już wejdzie teraz. Tak. Powinno się robić. Zaraz się okaże, że coś przeoczyłem i zrobiłem jakąś głupotę, ale nie obchodzi mnie to. Nie wiem, dlaczego tu jakby ropa nie idzie. Kończyła się ropa. Dobra, nie przejmuję się tą ropą na razie. Prądu nie ma? Co się podziało? Ja pierdolę, nie wiem, co się stało.